Czasami bagatelizujemy sprawę naszej gadatliwości, ale święty Jakub rozprawia się z gadatliwością w sposób bardzo zdecydowany. Mówi, że język ludzki jest najbardziej nieokiełznanym organem. Tak jak koń bez wędzidła, tak statek bez steru, tak człowiek, który nie potrafi opanować swojej gadatliwości. Jedynym sposobem opanowania gadatliwości jest sztuka słuchania, czyli zastosowanie zasady dialogu, która jest potrzebna właściwie każdemu człowiekowi. W momencie, kiedy będziesz słuchał drugiego, będziesz próbował go usłyszeć, to wtedy będziesz potrafił go również zrozumieć, wysłuchać i usłyszeć to, czego ten człowiek czasami nie jest w stanie wyrazić swoimi własnymi słowami. Jedyną receptą na zbyt ruchliwy język jest umiejętność słuchania drugiego człowieka.